Witajcie, witajcie moi drodzy. Miałem się nie wypowiadać na ten temat odnośnie tej całej akcji z tym kurde Ferrarim. Mianowicie odnośnie od wczorajszego filmu, gdzie głosy są podłożone, są głosy zmodyfikowane, po wycinku kurde rozmowy z różnych, kurczę, nie wiem, różnych kontekstów i tak naprawdę na prośbę federacji się nie wypowiadałem na ten temat. I tak samo ja też obiecałem na ostatnim face to face z Murańskim, że się nie będę wypowiadał, ale jednak się powiem ostatni raz, naprawdę, już naprawdę ostatni raz się powiadam. Nie trójcie mi więcej na ten temat, bo mam dosyć, mam swoje przygotowania do walki i nie będę z jakimiś pierdołami zaprzątał głowy. Naprawdę, po prostu dla mnie pierdoły. Dlatego ostatni raz rzucam te story, dodaję coś, dostałem też ostatnio screeny rozmowy z nim, tak więc zobaczcie sobie następne story i dajcie mi w końcu spokój z tą akcją, dobra? Bo mam swoje przygotowania i mam swoje życie, i mam wyjebane na jego życie i na jego to, co on robi.
Kochani, ogólnie miałam się nie wypowiadać co do tej akcji z Amadeuszem, bo stwierdziłam, że jednak będziemy poważnymi ludźmi i załatwimy po prostu jakikolwiek konflikt pomiędzy sobą. To, co Amadeusz dodał, po pierwsze jest poucinane i jest to nieprawda, więc tak jak mówię, nie chciałam robić syfu w internecie, nie chciałam nic totalnie wyciągać na temat Amadeusza i na temat jego osoby, ponieważ nic nigdy nie powiedziałam złego na jego temat. No ale teraz widzę, że będę chyba musiała po prostu pokazać wam, jaki Amadeusz tak naprawdę jest i do czego mnie zmuszał przez długi okres czasu.